Cześć kochani, witam Was po dość długiej przerwie. Dzisiaj jestem z moją siostrą Madzią znowu.
Cześć.
Witamy Was jeszcze w wakacyjnej odsłonie, dlatego tak na naszym tarasie. Z góry przepraszamy za różne dziwne dźwięki, bo tutaj mamy jakieś remonty praktycznie z każdej strony. Dzisiaj będziemy robić fasolkowy challenge. Mamy tutaj troszeczkę inne fasolki niż wszyscy inni youtuberzy robiąc ten challenge, bo my mamy fasolki Harry'ego Pottera. I tutaj po prostu są, jeden kolor oznacza jeden smak. Więc tak, może teraz przeczytam Wam, jakie mamy smaki. Mamy, to Madzia przeczyta.
Mamy tak, banan, czarny pieprz, jagoda, gluty z nosa, taki lizak świąteczny jakby to, wiśnia, cynamon, brud, robaki, woskowina, trawa, jabłko, pianki, zgniłe jajo, kiełbasa, cytryna, mydło, tutti frutti, wymiociny i arbuz.
Taka laseczka, tak. My zrobimy to tak, że zaraz wydzielimy sobie po jednym smaku, mam nadzieję, że nam się to uda, po jednym smaku tutaj do miseczki. I po prostu będziemy losować i tak, zgadywać, jaki to jest smak. Jeśli ktoś zgadnie za pierwszym razem, dostaje 2 punkty i tutaj Madzia zapisuje to w naszym zeszyciku. Jeżeli ktoś zgadnie za drugim razem, dostaje 1 punkt. No a jeżeli tam już nie zgadnie, no to wiadomo, nic. No i teraz jeszcze dodajemy taką zasadę, że trzeba zjeść całą fasolkę, niezależnie od tego, jaka ona będzie. I jeżeli wyplujemy, <laughs> to odejmujemy po jednym punkcie.
<laughs> Ale można wypluć.
No i tutaj mamy jeszcze picie do popicia, w razie czego można popijać, ale nie można wypluć.
Herbaty.
No to co, my...
No można wypluć.
No ale odejmujemy wtedy 1 punkt.
Mi jak nie będzie smakowało, to od razu wypluję.
To teraz przekładam wszystkie fasolki
<laughs> O nie. <laughs>
do miseczki.
Trochę ich mało.
Proszę bardzo. I teraz będziemy rozdzielać po jednym smaku i zaraz do Was wracamy.
Megi!
Dobra, to my już tutaj mamy oddzielone, tutaj nasze fasolki, tutaj te, co pozostały nam.
No i co?
Mogę mieszać.
Zaczynamy. Będziemy po prostu sobie tam jakoś zakrywać oczy i zrobimy to w ten sposób, że ja wam potem pod spodem tam gdzieś napiszę, jaki kto smak wylosował. Jeszcze przed spróbowaniem. No i co?
Ja to będę zapisywała.
Zaczynamy. Kto pierwszy?
Papier, kamień, nożyce.
No dobra. 3, 3, 4,
Nie, papier, kamień, nożyce. 3, 4. 3, 4.
3, 4. Wygrałam. Zaczynasz.
No nie!
Dobra, ja ci zakrywam oczy.
No to weź tutaj połóż, a ja tam.
Nie, no masz tu. Pomieszaj sobie, pomieszaj. Pomieszaj. No.
Ja nie chcę żygów. Już? Co to jest?
No.
Znaczy, już wiesz co?
Próbuj. No, próbuj.
<laughs> Już masz mi odkryć.
Ja wiem, co to. Tylko nie patrz, żeby nie było widać, co zaginęło.
To jest słone, słodkie.
No, zgaduj, zgaduj. Dobre?
Nie. <laughs>
No to co to było?
Czarny pieprz? Jak nie zgadniemy, to 0 punktów.
No. No co to jest? No proste!
Tutti frutti?
Nie. Trawa.
Co?
No, zjadłaś właśnie trawę.
Ale to nie smakowało w ogóle jak trawa.
No, pewnie smakowało. Dobra, teraz ja. Zakrywasz mi oczy?
Słodkie, słone, kwaśne, to weź odwróć.
Dobra.
No mieszaj.
Się boję.
No. Pokaż.
No, już wiesz co to?
No możesz jeść. Możesz już odkryć.
Robak.
Tak.
Ziemny.
Możesz to wypluć.
Zapisz punkta. Zapisz mi punkta.
Plus 2. O nie, przegrywam na razie.
No, piszesz. O.
<laughs> Już plus 2 wpisane.
Dobra, dobra, już.
O nie, ale ja nie chcę wylosować żygów, no nie, nie. O, zgubiłem stronę, a nie mam.
Już przestań z tymi <laughs> żygami. Jak tego nie zgadać, to na pewno wylosujesz. No, odwracaj się.
Pokaż, no nie widzę, co wylosowałaś. No dobra.
To jest dobre, ale tylko co?
No to możesz sobie zobaczyć, jak chcesz. Na podpowiedź. Taki powiedz cześć do kamery. Hej! Mój piesek. Zaraz nam zje tutaj te fasolki. Nie? Magi, ty byś chciała.
No co to jest?
No nie gadaj, no to już w ogóle mega proste.
Nie.
No.
Cherry?
Tak! Brawo.
Wiśnia!
Dobra, zapisz sobie.
Plus 2.
Teraz ja.
Ale dobra.
Mogę już?
Nie, nie zapisuję.
Dobra.
Dobra, możesz. Pokaż. Dobra.
Boję się.
Dobrze, możesz jeść.
Boję się.
Ja już wiem, co to jest.
Tutti frutti?
Nie.
Pianki.
Tak.
Dobre.
To plus 1 punkt.
Dobra.
Kurczę, no nie. <laughs> Ale to czemu mi to każesz?
Wymioty nadal na ciebie czekają. Mieszaj, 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 bo sobie obczaiła, gdzie są.
Nie!
Mieszaj, ten.
Nie!
Mieszaj. Ty oszukujesz, odłóż.
Nie, nie oszukuję!
No to dobra, pokaż mi co to. No co? <laughs> No, dobra.
Nie muszę żygi. Nie muszę żygi.
Jedz.
Takie pyszne!
Co to? No to może być trochę ciężkie.
<laughs> Brud.
Nie.
Buger.
Gluty z nosa właśnie zjadłaś, smakują ci.
Tak, bardzo pyszne. One są słone!
No a jakie są inne? Smacznego, Madziulka.
Nie miałaś lepszego.
Dobra, zapisuj.
Ja się tak długo gryzie.
No, ochyda, nie? Co ja tam miałam na początku robaka ziemnego, fuj. Dobra, teraz ja.
Czekaj. Nie mogę oszukiwać, muszę sobie zapisać +1.
Zapisuj, dobra, teraz ja.
No.
Mhm, wiem.
To byłem te żygi już, jak się tak śmiejesz.
Wiem.
Tutti frutti!
Tak! No nie, Doma, no bliska! Czemu?
No, jak dobre.
Nie.
Smakują jak ta nasza guma. Mieszaj.
Ale ja chcę mieszać.
Mieszaj, mieszaj tak jak ja. No.
To nie były żygi?
Jedz.
Ty Doma się śmiejesz!
Jedz.
To żygi? Nie, znaczy nie, ja nie zgaduję, tylko
No, dobra.
czarny pieprz.
On co ty z tym czarnym pieprzem?
No bo tak smakuje!
Ty się lepiej najpierw zastanów, a nie. Niam, niam, niam. <laughs> Niam, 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 to same.
Mydło!
<laughs> No.
Dopiero teraz poczułam ten smak.
Weź teraz zrób tak i ci bąbelki <laughs> uszami pójdą. +1. Wygrywam, wygrywam, wygrywam. Dobra, proszę.
Uuu, to jest takie niedobre.
Teraz ja.
Ej, odwróć się. No, mieszaj.
Mieszamy, mieszamy, mieszamy.
Żygi, żygi, proszę, proszę. No. Dawaj.
Brud?
Nie.
Coś dobrego?
Nie wiem. Ja mam nadal posmak mydła.
Ten lizak?
Nie, nie zgadłaś, to była woskowina.
<laughs> Ej, wcale nie było takie złe.
Była.
Wcale nie było niedobre.
To jest woskowina!
No to wcale nie było nie takie niedobre. Myślałam, że to będzie nie złe, to będzie gorsze.
Posmakuj sobie żygi!
No dobra, ty pewnie posmakujesz teraz.
Ale masz zero, czyli nic nie Nie, nie posmakuję nawet, czemu nie?
No zero. Posmakuję. Proszę.
Nie, nie, to ma tylko nie to.
Mieszaj, mieszaj, mieszaj.
Poczekaj, ja nie wiem, co to jest. No wiem.
Cytryna.
Tak jest. No i Madzia zdążyła powiedzieć o cytrynie i oczywiście aparat nam się wyłączył.
Oj.
Rozładował, no ale jesteśmy już z powrotem i w czasie naszej przerwy wymyśliłyśmy kary dla tej, która przegra. Mianowicie jeżeli...
Mogę powiedzieć.
No to powiedz.
Jeżeli właśnie ktoś przegra, będzie miał mniej punktów, które właśnie zapisuję w moim zeszycie, to będzie oblany zimną wodą.
Jo. No tam, gdzieś tam na ogródku. Także <clears throat> moja kolej teraz. Jedziemy dalej.
No.
Coś dobrego.
To jest łatwe.
Candy floss.
Nie.
Jak nie?
Nie.
Banan!
Tak. To plus 1 punkt. Mamy remis.
No.
Nie żygi, nie żygi!
Ogólnie wyliczyłyśmy, że zostanie nam jedna fasolka, także no.
Dobra, daj. Coś bardzo dobrego.
Coś bardzo łatwego.
Nie. Nie jest łatwe. Jagoda?
No. Blueberry.
Zgniła jakaś jagoda. Plus 2, wygrywam. <laughs>
<laughs> Jeszcze cię ogram, zobaczysz, kto w ogóle zaczynał.
Ty. A nie, ja, bo w papier, kamień i nożyce przegrałam.
Czyli ja muszę ostatnia być. No dobra.
Dobra. Nie patrz, czego nie ma.
To są brzygi, prawda?
Nie.
Nie?
To nie żygi.
To jest ohydne.
Bo może lepiej popi. Możesz to wypluć. Abym miała sobie 0 punktów. Zobacz sobie, czegoś jeszcze nie było. Ale śmierdzi to!
Brud? Brud?
Nie! Ale śmierdzi!
Nie wiem, co to jest.
To zgniłe jajo. Ale jak to śmierdzi!
O!
O fuj! To ma... O nie! O fuj! O fuj! <laughs> I teraz boję się... A, masz 0 punktów. Nie, ja muszę już popić.
Ble.
Żygi będą gorsze, mówię ci.
O. Już chyba same niedobre nam zostały.
Nie, jeszcze jabłko, candy floss,
Nie, no jabłko, candy floss, watermelon.
watermelon, pieprz, brud i żygi. No nie!
Mieszaj.
Mieszam, mieszam. Dziewczyno.
No.
Przegryzłam.
Uj, jakie niedobre to.
To jest dobre.
Moje nie.
Arbuz.
Aha. Moje jest takie jeszcze ohydne w buzi.
No to...
Teraz jeszcze żygi wylosuję i już w ogóle będzie do kompletu.
No.
Żygi.
Wylosowała żygi. Wypluj to!
Ale tam to było gorsze.
Aż musiałam iść. Pi, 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 pi. Ale masz doma +2, mamy remis. Ciesz się.
Dobra, nie wiem już co było gorsze. Dobrze, już to pogryzłam, bo już miałam takie...
No to... Dać ci, przynieść ci jakiś chleb.
Nie. Dobra, losuj. Kończmy już ten challenge.
Już się nie muszę bać, bo wiem, że już nie wylosuję żygów.
To samo dobre i teraz Boże.
Coś dobrego. Candy floss.
No. O Jezu!
Teraz została czarny pieprz, jabłko i ziemia.
I black pepper. No, znaczy...
A ty...
Pieprz, jabłko i brud.
No i brud, no jo.
Boże kochany.
No. Na, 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 na.
Czarny pieprz.
Tak. Masz +2. No teraz już będzie łatwo zgadnąć. Więc teraz Doma, wiesz, że wygrasz. Bo będziesz następna, już będziesz... A nie, bo ostatnia fasolka to...
Dobra. Ej, to jak to?
Będzie remis. Musimy dołożyć.
A czyli nie zostanie nam żadna fasolka.
No nie, bo wtedy ty wygrasz.
Nie zostanie nam żadna fasolka, ja jestem ostatnia, bo ty byłaś pierwsza, tak?
No, nie, ty... Tak, no.
No.
Tylko że ty wygrasz.
Losuj. No to nie, no to już teraz w sumie. No to już się nie liczy, bo już zostały dwie, no to już ten.
Jabłko.
To podlicz już bez tego.
To jest remis. Do mama 2.
Już bez jabłka.
No to ty wygrywasz.
No to wygrałam.
Ale, znaczy, no bo patrz, jest tak. Dla ciebie jest 2, 4, 6, 8.
Bo ja już wtedy wiem.
Do mama 10 punktów, a ja mam 2, 4, 6, 7, 8 punktów. No bo została jedna, znaczy ja teraz zjadłam, ale nie może się liczyć.
No to zostały... No nie może się liczyć, bo... Dobra, masz tiktaka, bo ja już po prostu...
Może Megi zje.
Po tym pieprzu teraz mi niedobrze.
Teraz tylko tiktaki będą dobre.
Sam...
Same fasolki tiktakowe.
Weź, bo reklamę robisz. No to... Po okropieństwach, które mnie tutaj spotkały, jakieś w ogóle wymiociny, ziemi, nie, ziemi nie jadłam, wymiociny, czarny pieprz i co jeszcze miałam?
Nie! Nie! Woskowina.
I zgniłe jajo.
A ja miałam tylko, z niedobrych miałam tylko gluty z nosa.
Po tych, które... No dobra, po tych, które mnie spotkały, takich wszystkich okropnych.
Uhu. Miałeś robaki.
Wygrałam! Wygrałam.
No bo ja by był remis, jakbym mogła jeszcze zjeść i by...
I...
Ale ja zjadłam tam, to nie powinno być.
To zjedz brud.
Dobra. I wygram?
Nie. <laughs>
To nie.
No i ten. To teraz zabieramy was na nasz ogródek i będziemy Magdę oblewać. No to Madzia teraz nagrywa karę dla siebie. Mam wąż, mam miskę i nalewamy.
Mam nadzieję, że będzie mega zimna.
Jest zimna?
Będzie średnio zimna, bo w wężu było bardzo dużo ciepłej.
No to jeszcze raz lej.
Ale już teraz jest zimna. To będziesz miała taką, wiesz.
Nie. Doma.
Przygotuj się, mamy miskę pełną wody. Przygotuj się.
4, 3, 4.
<laughs> Siebie też polałam! No, to jest moja siostra, która przegrała ze mną w fasolkowy challenge. My teraz się z wami żegnamy i do następnego razu.
To pa!
Pa!
Zimno!